Rączki w górę do słowa, do nieba! Panie troszczą panu, panowie troszczą panie! Rączka w górę, nóżka w górę, zaczynamy! Poniedziałek, wtorek, środa, mnie ciągle boli głowa. Nie wiem, co mam włożyć w ręce, nie pomaga nic.
Witek, muzyk ulicy, a właściwie Witold Mikołajczuk, polski muzyk, kompozytor, akordeonista, gitarzysta, wokalista, autor tekstów i aranżer. Wystąpił wraz z zespołem na scenie Miejskiego Ośrodka Kultury w Pionkach przy ulicy Radomskiej. Koncert odbył się w sobotę jedenastego lutego o godzinie osiemnastej. Ten artysta to jedna z najbardziej charyzmatycznych i autentycznych postaci polskiej sceny muzycznej. Jego drodze artystycznej przygląda się z uwagą coraz więcej Polaków w kraju i za granicą. To muzyk, który z warszawskich ulic i stacji metra, gdzie grał przez półtora roku, trafił na największe polskie sceny. Obecnie koncertuje między innymi w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii czy Irlandii. Podczas koncertu zaprezentowane zostały utwory z trzech wydanych dotychczas płyt oraz kilka premierowych numerów, które znajdą się niebawem na czwartym krążku artysty. Wydarzenie spotkało się z dużym zainteresowaniem pionkowskiej publiczności, która niemal w całości zapełniła widownię.
Kto nie pije, ten nie żyje. W moim świecie są promile. Kto nie pije, ten nie żyje. Hej! Ho! Kto nie pije, ten nie żyje. W moim świecie są promile. Kto nie pije, ten nie żyje. Hej! Ho! No i żeby tradycji stało się zadość, zrobimy konkurs. Panie będą krzyczeć hej, panowie ho. Sprawdzimy, kto dzisiaj głośniej będzie krzyczał. Kto nie pije, ten nie żyje. W moim świecie są promile. Kto nie pije, ten nie żyje. Panie, hej! Panowie! Kto nie pije, ten nie żyje. W moim świecie są promile. Kto nie pije, ten nie żyje. Panie!
Zawsze gdzieś czeka ktoś, tak już jest, tak musi być. Czy w pogodne, czy w deszczowe dni. Ho, ho, zawsze gdzieś czeka ktoś i by miłość mogła wejść, trzymaj dla niej wciąż otwarte drzwi.
Ja ciebie też bardzo. To walentynkowy koncert Olgi Boduły, który odbył się w Miejskim Ośrodku Kultury w Pionkach dwunastego lutego w niedzielę. Przy fortepianie towarzyszył artystce Marcin Alot. Olga Boduła swoją przygodę z muzyką rozpoczęła już w pierwszej klasie szkoły podstawowej, gdzie należała do zespołu wokalno-instrumentalnego. Jest absolwentką studium działającego przy Ognisku Muzycznym w Pionkach. Jako nastolatka należała do sekcji wokalnej Miejskiego Ośrodka Kultury w Pionkach. To właśnie wtedy postanowiła, że śpiewanie będzie nieodłączną częścią jej życia. Jest także laureatką wielu prestiżowych festiwali muzycznych, między innymi Międzynarodowego Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Będzinie, Młodzieżowego Festiwalu Piosenki w Działdowie czy Przeglądu Pieśni Poetyckiej imienia Piotra Skrzyneckiego w Mińsku Mazowieckim. Na co dzień pracuje jako menadżer, jednocześnie studiuje, ale przede wszystkim spełnia się w roli mamy. W wolnym czasie śpiewa w chórze, ćwiczy grę na pianinie i pracuje nad autorskim repertuarem muzycznym.
Liście z drzew spadają masłem na dół. Ty w tej samej kurtce szósty rok. Na koncertach krzyczysz więcej czadu i czytając w wannie tracisz wzrok. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś gwiazdą w ciemności, mistrzem świata w radości. Oto cały ty.
Dzisiaj miałam okazję zaśpiewać dla wspaniałej, naprawdę przewspaniałej publiczności Miejskiego Ośrodka Kultury w Pionkach. Piosenki różne, wybrane specjalnie na tę okazję, o miłości, z miłością w tytule, z miłością w roli głównej. Mam nadzieję, że się podobało. Ja czułam się świetnie, czułam wspaniałą taką ciepłą atmosferę z publiczności.
Także cieszę się, że tyle osób miało dzisiaj ochotę spędzić z nami ten wyjątkowy dzień i celebrować święto, jakim są walentynki. Mam nadzieję, że się Państwu podobało. No i zachęcam do tego, żeby uczestniczyć w wydarzeniach kulturalnych na terenie naszego miasta, żeby przychodzić tłumnie, wspierać lokalnych, ale nie tylko lokalnych artystów, ponieważ to jest ważne, to też daje taką krzepę i jest motorem napędowym do tego, żeby robić kolejne fajne rzeczy, kolejne wydarzenia, co na pewno przyczyni się pozytywnie do rozwoju naszego miasta i naszej lokalnej społeczności. Także serdecznie pozdrawiam widzów Kuriera Pionkowskiego. No i do zobaczenia niebawem, mam nadzieję. <laughs>
Gadu, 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 gadu nocą. Da, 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 da. Baju, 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 baju w dzień. Gadu, gadu nocą. Baju, baju w dzień.
Jak się nam Zosia podobało? Podobało nam się bardzo, tak? Wokal na najwyższym poziomie. Olga, myślę, że y, zadowoliła wszystkich, którzy przyszli. Y, no, muzyka na najwyższym poziomie, tak? Bardzo nam się podobało. Podobało nam się, Zosia? Tak? Powiedz do kamerki, podobało nam się?
No, podobał mi się bardzo głos pani, która śpiewała, e, wykonanie grania na e, fortepianie pana Alota. Także występ ładny, głos przepiękny dziewczyny. Także naprawdę zadowolona jestem.
Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Zakończył się pierwszy tydzień ferii zimowych z Miejskim Ośrodkiem Kultury. W zajęciach uczestniczyło ponad pięćdziesięciu najmłodszych mieszkańców naszego miasta.
Warsztaty zimowe odbyły się w dniach od trzynastego do siedemnastego stycznia. Jak co roku na dzieci czekało wiele atrakcji przygotowanych przez pracowników instytucji. Plan zajęć feryjnych jest ciekawy i odmienny od typowych szkolnych zajęć, co daje dzieciom okazję do odkrywania nowych wartości oraz kształtowania dziecięcej wyobraźni. Uczestnicy turnusu brali udział w warsztatach kreatywnych, plastycznych, zabawach integracyjnych i muzycznych oraz zajęciach tanecznych. Ciekawe warsztaty przyrodnicze przygotował Kozienicki Park Krajobrazowy. Odbyły się również interesujące zajęcia z pracownikami Miejskiej Biblioteki Publicznej, podczas których dzieci przeniosły się w bajkowy świat książek. Nie zabrakło również spotkania ze strażakami z Ochotniczej Straży Pożarnej, którzy instruowali dzieci z zakresu udzielania pierwszej pomocy oraz tego, jak reagować w sytuacjach zagrożenia.
Najbardziej mi się podobały zajęcia z panią, z panią Olą z, kraj, z, z parku krajobrazowego, gdzie robiliśmy na tych takich e, maszynach, na, na takich maszynach jakby e, i to było bardzo takie ciekawe i fajnie było się temu tak przyjrzeć z bliska. To było bardzo takie e, ekscytujące. Bardzo mi się to podobało.
Mi się w tym do, y, tygodniu podobało najbardziej tańce i że było bardzo dużo plastiki. Na przykład w walentynki robiliśmy laurki dla rodziców lub jak ktoś m- miał walentynkę, to e, dał swojej walentynce. I dzisiaj robiliśmy bardzo fajne ramki na zdjęcia. I dzisiaj jest też Dzień Kota.
Mam na imię Nikodem. Mi się podobały wczoraj zajęcia, bo trzymaliśmy takie balony śmiesznie, żeby nie spadły te balony i, i trzeba jedną ręką drugą, drugą ręką nogą kopać, żeby balon nie poleciał na ziemię.
Najbardziej na tych zajęciach mi się podobało to, że było dużo plastyki i to, że robiliśmy dzisiaj fajne ramki i kolorowe drzewa.
Moim zdaniem y, najlepsze zajęcia w MOK-u to były takie, że tańce, nauczyłam się też jakby nowych kroków i też nowych takich fajnych rzeczy i też w sumie malarstwo było fajne, no bo w sumie byliśmy takim panem, co uczył kiedyś mnie malarstwa. Y, malowaliśmy też walentynki z tym panem i też no taki po prostu taki plakat.
Dzisiaj mi się podobało na zajęciach, jak robiliśmy ramki I te i drzewka, a w tamtym tygodniu jak byliśmy na tańcach. Moim ulubionym zajęciem tu w MOK-u były, było malarstwo i tańce, bo nauczyłam się nowych kroków i malowania różnych rzeczy.
Przed nami jeszcze jeden tydzień feryjnych zabaw z Miejskim Ośrodkiem Kultury, bo ferie zimowe, nawet bez śniegu, mogą być wspaniałym czasem dla dzieci. W ubiegłym tygodniu dzieci z pionkowskich szkół i przedszkoli bawiły się w najlepsze na zabawach choinkowych organizowanych przez miejskie placówki oświatowe. W sobotę czwartego lutego odbyły się aż trzy takie bale. W sali Miejskiego Ośrodka Kultury przy ulicy Radomskiej swoje zabawy choinkowe zorganizowały dwa przedszkola. Publiczne przedszkole numer dwa i publiczne przedszkole numer jeden. Dzieci wraz z rodzicami przybyły w znakomitych nastrojach karnawałowych. Na sali wśród kolorowych świateł mogliśmy podziwiać piękne stroje balowe księżniczek, groźnych piratów, bohaterskich Batmanów i Spidermanów oraz wielu innych wspaniałych postaci znanych ze świata dziecięcych filmów i literatury. Dzięki prowadzącym zabawy animatorom nikt na sali się nie nudził i wszyscy chętnie uczestniczyli w proponowanych im zabawach i konkursach. Jednak jak na prawdziwy bal przystało, najważniejszy był taniec, prezentowany przez dzieci w różnych formach i stylach. Publiczna Szkoła Podstawowa numer dwa swoją zabawę zorganizowała w murach własnej placówki. Prowadzący bal pan Jacek zadbał o znakomitą muzykę, która do tańca porwała nie tylko uczniów, ale i nauczycieli, rodziców oraz samą panią dyrektor.
W przygotowanej przez rodziców kawiarence strudzeni balowicze mogli posilić się słodkimi specjałami i ugasić pragnienie ciepłym lub zimnym napojem. Można było także skosztować popcornu i pysznych hot dogów. Natomiast w środę ósmego lutego swoją zabawę choinkową miało publiczne przedszkole numer trzy. I tu również, jak na poprzednich balach, znakomitej zabawie nie było końca. Maluchom towarzyszyły świetne humory i ogromna chęć wykazania się swoimi tanecznymi umiejętnościami.
Pierwszego marca rusza rekrutacja do oddziałów przedszkolnych oraz klas pierwszych szkół podstawowych. Nasza szkoła, czyli Publiczna Szkoła Podstawowa numer dwa w Pionkach, jest jedyną szkołą podstawową w mieście, do której można zapisywać dzieci już od trzeciego roku życia. W naszej szkole funkcjonują dwa oddziały przedszkolne: maluszków, do którego uczęszczają dzieci w wieku trzech i czterech lat, oraz starszaki, gdzie uczą się pięcio- i sześciolatki. Serdecznie zapraszamy do zapisywania dzieci do naszej szkoły. W tym roku rekrutacja odbywa się troszkę w innej formie, mianowicie w formie elektronicznej. Wszyscy rodzice otrzymają instrukcję, jak krok po kroku zapisać dziecko w tym systemie. Zachęcam bardzo serdecznie do obejrzenia oferty naszej szkoły w tym filmie oraz na żywo. Zainteresowanych rodziców zapraszam na dzień otwarty, który odbędzie się w naszej szkole dwudziestego ósmego lutego o godzinie siedemnastej. Zapraszam bardzo serdecznie rodziców z dziećmi. Nasza szkoła to wyjątkowe miejsce. Położona jest w cichej, spokojnej, pięknej i bezpiecznej okolicy, z dala od zgiełku miasta. Atutem naszej szkoły jest to, że jest szkołą najmniejszą.
Szkoła Mała to szkoła kameralna i rodzinna. Szkoła Mała to szkoła bezpieczna. Szkoła Mała, która ma wielkie możliwości. Mamy cztery stypendystki Marszałka Województwa Mazowieckiego. W poprzednim roku nasza szkoła uzyskała najlepszy wynik w mieście z egzaminów klas ósmych. Prowadzimy innowacje pedagogiczne, na przykład język niemiecki od klasy czwartej. Organizujemy dla dzieci wiele zajęć pozalekcyjnych, takich jak zajęcia plastyczne, zajęcia z programowania, zajęcia taneczne, nauka gry w szachy oraz zajęcia sportowe, nauka gry w tenisa ziemnego lub karate. Bierzemy udział w ciekawych projektach. Już w pierwszym semestrze tego roku szkolnego wzięliśmy udział w trzech projektach. Były to projekt Poznaj Polskę, w którym dzieci wzięły udział w dwóch wycieczkach. Klasy starsze cztery osiem wzięły udział w trzydniowej wycieczce do Wrocławia, natomiast klasy młodsze w jednodniowej do Radomia i Muzeum Wsi Radomskiej. Cała kwota wynosiła dwadzieścia jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych, w tym dofinansowanie z ministerstwa siedemnaście tysięcy czterysta. Drugi projekt, w którym wzięliśmy udział, to projekt Aktywna Tablica, który miał przeznaczenie dla dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Na ten cel wydaliśmy czterdzieści trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych. Dofinansowanie wynosiło trzydzieści pięć tysięcy złotych. W ramach tego projektu do szkoły zakupione były zestawy multimedialne do nauki między innymi z zajęć logopedycznych, z zajęć wspomagania rozwoju, z zajęć dla dzieci z dysleksją czy dyskalkulią oraz ze spektrum autyzmu. Tablety były zakupione dwie sztuki, pięć laptopów oraz monitor interaktywny. Trzecim projektem, w którym braliśmy udział, to Laboratorium Przyszłości, w całości sfinansowane ze środków z ministerstwa w kwocie sześćdziesięciu tysięcy złotych. Za tą kwotę do szkoły zostały zakupione zestawy mikrofonów bezprzewodowych i przewodowych, mikser, głośniki, aparat fotograficzny, lampa softbox ze statywem i żarówką, wirtualne laboratorium przedmiotowe, zestaw ośmiu sztuk gogli klas V R Premium, które wykorzystywane są już na zajęciach przedmiotowych, drukarka trzy D z wyposażeniem, mikrokontroler czy stacja lutownicza. Wszystko to dzieci będą wykorzystywały na zajęciach przedmiotowych. W naszej szkole funkcjonują również oddziały przedszkolne, do których przyjmujemy dzieci od trzeciego roku życia. Są to oddziały dziesięciogodzinne, od godziny szóstej rano do szesnastej.
Przedszkolaki mają zapewnione trzy posiłki dziennie. Odbywają się zajęcia z języka angielskiego, religii, zajęcia z gimnastyki korekcyjnej, a starsza grupa jeździ na basen. W grupach przedszkolnych i szkolnych organizowane są wszystkie zajęcia z pomocy psychologiczno-pedagogicznej według zaleceń poradni zawartych w opiniach i orzeczeniach. Są to zajęcia korekcyjno-kompensacyjne, zajęcia logopedyczne, zajęcia rozwijające kompetencje emocjonalno-społeczne, zajęcia rewalidacyjne oraz zajęcia z integracji sensorycznej. Serdecznie zapraszamy do naszej szkoły wszystkich małych i ciekawych życia dzieci.
Zapraszamy do żłobka miejskiego Wesoły Pajacyk w Pionkach. To kameralne miejsce rozwoju i opieki dzieci do lat trzech. Nasz żłobek umiejscowiony jest w Pionkach przy ulicy Jordanowskiej jeden. To u nas dzieci są w pełni akceptowane i kochane. Placówka umiejscowiona jest na parterze. Do wejścia prowadzi wygodny podjazd dla wózków dziecięcych oraz dla osób niepełnosprawnych. Zlokalizowany jest w zacisznej części miasta, z dala od ulicznego zgiełku. Otoczony jest przepięknym ogrodem ze starym drzewostanem. Na terenie żłobka znajduje się funkcjonalny plac zabaw, wyłącznie do dyspozycji naszych dzieci. Stawiamy na wysoką jakość opieki żłobkowej, bazującej na bezpiecznym podążaniu za dzieckiem. Pracujemy w małych grupach, gdzie łączymy to, co wartościowe i potrzebne z wesołą zabawą. Starannie dobrana kadra czuwa nad bezpieczeństwem maluchów. Doświadczenie w pracy pozwala na tworzenie żłobka, który jest przyjazny nie tylko dla dzieci, ale i rodziców. Stale szukamy nowych inspiracji, korzystając z nowych form pracy i zabawy. Przywiązujemy ogromną wagę do jakości relacji, jakie łączą nas z dziećmi. Mamy świadomość, że każde dziecko potrzebuje dorosłego, by mogło się rozwijać i poznawać otaczający je świat. Pokazujemy, jak dobrze jest współdziałać. Realizujemy bogaty program edukacyjny. Jesteśmy otwarci na kontakty z rodzicami. Dbamy nie tylko o jakość naszej opieki, ale również o jakość posiłków. Serwujemy dzieciom zdrowe, pożywne jedzenie. Cieszymy się, że na co dzień możemy towarzyszyć maluchom na tak ważnym etapie ich rozwoju. To wyjątkowa misja naszej pracy. Zachęcamy rodziców do tego, by nam zaufali i powierzyli nam swoje dzieci do opieki.